Hej, ja nazywam się Weronika i publikuję tutaj materiały dotyczące zdrowia psychicznego, depresji, trochę mówię o rozwoju osobistym i na tym właśnie się skupiam. Sama jestem biotechnologiem medycznym, dzięki czemu jestem w stanie stwierdzić, na jakich źródłach mogę bazować, które źródła są merytoryczne i rzetelne i skąd mogę czerpać dla Was wiedzę. Ponadto czerpię wiedzę z moich własnych doświadczeń dotyczących epizodów depresyjnych, więc jestem również w stanie wczuć się w sytuację osoby chorej. I zauważyłam, że czasem ciężko jest publikować materiały w temacie depresji, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto na wypunktowanie różnych możliwych objawów depresji powie
Aha, to w tych czasach wszyscy mają depresję, bo są czasem smutni.
albo
O, kolejna, która chce mówić inną depresję.
z drugiej strony słychać czasem głosy. Depresja to nie tylko smutek, są również inne objawy. A przecież halo, ja właśnie o tym opowiadam. Wiedzcie, że depresja ma przeróżne oblicza i właśnie o tym chcę uświadamiać na tym kanale. Chodzi mi przede wszystkim o to, że im wcześniej rozpoznamy objawy u siebie albo u naszych bliskich, tym mniej będziemy cierpieć. O to właśnie mi chodzi. Chciałabym tutaj mówić o tym, co zrobić, kiedy ma się depresję, co zrobić, kiedy ma się różne objawy zwiastujące także inne choroby psychiczne, co robić, żeby im zapobiegać, jak dbać o siebie w dużym stresie, w codzienności, która często jest dla nas przytłaczająca. O tym właśnie bym chciała mówić. I widzę, że wciąż jest mnóstwo osób, którzy nie są w stanie zaakceptować tego, że depresja to jest choroba jak każda inna. A tak jak mówię, być może będziesz tą osobą, która uświadomi komuś, że coś jest z nią nie tak. Funkcjonuje taki mit, że jeżeli wykryje się u siebie jakieś objawy niepokojące, że jeżeli skonsultuje się coś z psychiatrą, to już od razu trzeba brać leki, które będą cię otępiały i które zmienią twoją osobowość, co jest zupełną nieprawdą. Przy okazji nie zawsze musisz decydować się na leki. I tak samo psychiatra także nie chce wcisnąć ci tych leków na siłę. Poza tym chciałabym uświadamiać o tym, czym właściwie jest terapia i że wcale na terapię nie muszą chodzić osoby z depresją czy z silnymi lękami, ale może być to także element rozwoju osobistego. A tematy dotyczące rozwoju osobistego chciałabym podawać w delikatny sposób, tak żeby nie być nachalnym jak typowi coache z internetu, którzy dorobili się mnóstwo memów na swój temat. Chciałabym podkreślić, że nie jestem psychologiem, tak jak wspomniałam, jestem biotechnologiem medycznym, natomiast moje materiały opieram na rzetelnych źródłach, merytorycznych, na artykułach naukowych, a także na własnych doświadczeniach. Dzięki za wysłuchanie i do następnego.